Nie ukrywam, że jako początkująca stylistka dzięki ciągłym szkoleniom oraz tak zwanej, tak zwanej nauce na błędach szybko progresowałam, przez co często potencjalni pracodawcy myśleli, że wykonuję paznokcie dużo dłużej, niż było to naprawdę. Żeby te kwestie rozjaśnić, nigdy nie starałam się ukrywać, od jak dawna robię paznokcie, bo wiem, że dla wielu pracodawców jest to ważne. No tak, no nie ma co ukrywać. Ktoś się, się nas zapyta, od kiedy robimy paznokcie, no to nie ma co kłamać, nie? Albo po prostu mówmy prosto z mostu, robię paznokcie rok dopiero. No ten czas może być wydłużony, może nie zrobię tak paznokci szybko jak koleżanka obok, ale na pewno będą idealne, nie?
Pani z internetu, ale tu nie chodzi o to, że wiesz, ktoś może robić rok paznokcie dziennie, a ktoś może robić rok paznokcie raz w miesiącu.
Wyrobię sobie czas.
To więc to taka czas, to nie jest wyznacznik tego, jak robisz paznokcie. Wiesz, co mnie najbardziej przeraża to, że na przykład w branżach takich jak, popatrz, jeżeli w świecie stylizacji paznokci jest tyle błędów i tyle oburzenia i, i, i ktoś sobie myśli, że jak zrobi piękne ściany, wystrój we, wnętrza super, to tam otrzyma piękną usługę, a okazuje się, że jednak nie. Pomyśl sobie, jak co może być u, u profesjonalistów typu ktoś, kto dba o twoje zdrowie, albo ktoś
Wydaje mi się, że w każdej branży jest coś takiego, że no, no nie ma sto procent profesjonalistów, ale dla klienta takiego standardowego może się ta osoba wydawać mega profesjonalna, a wcale taka nie jest. Więc moim zdaniem troszeczkę musimy się znać, troszkę musimy zrobić jakiś research na temat y, usług, na jakie chcemy się do kogoś zapisać, nie? Żeby wiedzieć, że o kurde, słyszałam, że to jest pułapka często, to osoby robią, a nie powinny, nie? Na przykład o, słyszałam, że narzędzia w, w salonie stylizacji paznokci powinny być w takich papierkach i że ten kolor musiałby się zmienić, więc zapytam o to, nie? Czy, czy mają wystylizowane narzędzia, tego typu rzeczy. No, dobra, jeszcze, jeszcze, jeszcze jedną rzecz powiem. Bo ja robiłam bardzo długo paznokcie, zanim otworzyłam salon, ale czy ja byłam dobra w te paznokcie? No dobra, byłam zdecydowanie dużo lepsza niż zdecydowana większość innych osób robiących w moim mieście paznokcie, ale czy ja byłam w tym dobra? No tak, I don't think so, nie? Owszem, chciałam się szkolić, ale na daremne szkolenia trafiałam. Chciałam mieć super produkty, no kupowałam, ale kupowałam dużo takich rzeczy niepotrzebnych i też dużo wtapiałam w buble, bo nie wiedziałam, czego powinnam używać, a czego nie. No i tak dalej, nie?